Siemano, z tej strony Erenii, witam was w drugim odcinku na tym kanale. Gramy dzisiaj w Jurassic World The Game. Zrobiłem już misję, a więc robimy kolejną. Place cztery Roads. No te drogi nie są tak szczerze potrzebne, no, ale na potrzeby misji zrobię je. Dobra, kolejna misja. I teraz musimy zrobić jeszcze A Q Security. Dobra, stawiamy sobie tutaj. Free. Kolejna misja i raczej szósty poziom nam wskoczy. Jednak nie, ale wiecie co? Ja te drogi po prostu usunę. Hmm, hmm. Dobra, drogi usunięte, możemy lecieć dalej. Fuel, czekaj, co tam było? Feed, y, muszę nakarmić trzy razy. Ja nakarmię do dwudziestego poziomu. Mam nagrody jakieś. I pet creature. Spetowałem. Mamy zrobioną misję i szósty poziom wpada na nasze konto. Amber Fossil. Tutaj jakaś paczka, mięso i J W punkty. Mamy P V P. Jeszcze za niedługo będą jak to, eventy różne. No ale paczka. Teraz paczka. Proszę, coś dobrego. I mamy Lin Mosseliusa. No dobra. Mamy też Battle Stage przygotowane. Junk Bean Coffee Shop. No to postawię go sobie. Gdzieś może tu. I w ogóle rozszerzę park. O, i nowa misja od razu wskoczyła. Tutaj też mogę rozszerzyć. Ja na razie tak będę rozszerzać. No bo i teraz może gdzieś tu. I więcej nie mogę. Dobra, kolejna misja. Ewoluuj jedną kreaturę. Oj, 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 ale z tej hybrydy są. No. Tego pewnie za niedługo będziemy mieli. Na pewno za niedługo też tego. E, no, chciałoby się takiego na przykład Scorpios Rex albo Jodona. <clears throat> Dobra, o, ile misji. W ogóle dzisiaj sobie otworzymy Daily Reward Pack, gdzie może być tyranozaur. Jakby był tyranozaur, to bardzo bym się z tego cieszył. Najpierw odbieramy. I zrobiliśmy cztery misje. Mamy D N A i paczka. Dobra, paczkę zostawimy na koniec odcinka.
No to co? To na razie zróbmy misję. Jungle Bean Coffee Shop. Dobra, on się robi. To raczej pod koniec odcinka zrobimy. Ewoluuj jedną kreaturę. Tylko nie mogę. To ja jak to? Sobie go przyspieszę. I mamy nowego dinozaura. Tak on się nazywa. Linmoscelis. To akurat nazwa jest łatwa. To mogę ją przeczytać. Dobra. Mamy kolejna misja. I lecimy teraz. Wyklujemy może Majungazaura. Okej. Majungazaur jest już w naszym parku. A, nie mogę go. To jeszcze jednego wyklujemy. Hmm, to nie ma żadnego problemu. To sama przyjemność. Zrobimy go na trzydziesty poziom. Bang, bang, bang. Dobra, jest. I jest jedenasty poziom Majungazaura. Zrobimy go może od razu na trzydziesty. Jest. Ale ładnie wygląda. Dobra, mamy. Zrobimy też sobie trochę mięsa. O, za trzy tysiące upgrade. Nie robiłem? Nie. To zrobię później. Dobra. E, P V P. Dobra, no to na razie ja robię cięcie i obejrzę reklamę, żeby paczkę otworzyć. No i dobra, jestem już z paczką, no i otwieramy. No i jest chyba Alanqua. Żarcie, Dena, Baksy i Alanka. Alanqua, Alanka, jak zwał, tak zwał. Dobra, to możemy ją od razu wykluć, to będzie na dwudziesty poziom. Mamy reklamę, jeszcze robimy P V P. Pierwsze P V P to mogę pokazać. Mm, dobra, no to bierzemy jakieś najgorsze, żeby nie marnować za dużo. Ale może, ale będzie prize wheel. Napiszcie, czy byście chcieli y, całe walki, żebym pokazywał P V P, czy po prostu końcówkę walki. Te P V P też nie jest jakieś najciekawsze, ale można zawsze coś pooglądać. Dobra. Jeden atak. No nie za mądre to było. Bo teraz ja sobie zmienię na latającego dinozaura. I zachowam sobie punkt. I teraz będzie miał dwa, to mnie nie zabije. Znaczy no w tej grze to jest taki licznik, że on dziwnie liczy.
Za dwa. No nie za mocno też. Tylko że mi on w sumie obił już te dinozaury. <clears throat> No to raz, dwa, trzy wystarczy. Lecimy i pęk. Jeden zbity. Teraz będzie wodny, to będzie słabszy na mnie. Ale chyba mnie i tak zabije za trzy, tak? No dawaj. Tak, zabije mnie. trzydzieści jeden. No bo ja bym sobie teraz zmienił dinozaura, żeby zachować sobie punkty. To będę miał więcej punktów na następną rundę. Dobra, no dawaj, rób coś. I cztery, wszystko mi pode mnie dał pod atak. Ale ja teraz go pokonam i będę miał punkty. Dobra, tylko ile on będzie miał H P? No trochę. czterdzieści trzy. No, no, trzy. Dobra, to, to i to. I powinienem już wygrać tą grę. Tylko żeby dał wszystko pod atak. Albo nie. Kurde, nie wiem. szesnaście i szesnaście to... Nie, chyba mnie zabije, o kurde. Dobra, jest. Ma dwie tarcze. To ja go nie zabiję. Tak? Tak? Yy. Nie zabiję go. Ja robię takie coś i takie. Dla bezpieczeństwa, bo mógł coś zachować i mieć więcej punktów potem. I za trzy. Dobra, no to wygrałem tę grę. Tą rundę. Lecimy wszystko pod atak. pięć punktów. I tak, przebiję jego obronę. I mamy to. Mamy prize wheela. Koło fortuny. Wygrana. Szkoda, że się tego nie da pomijać. Dobra. Kręcimy. Proszę D N A. D N A. Tak, nie, nie. Dobra, no mało tego jedzenia, ale no zawsze się przyda. Nie, nie, nie. No to chyba robimy battle stage, albo nie. Robimy tak. I otwieramy Daily Rewards. Tylko najpierw może to. Dobra, claim all. To mięso i tak, jest, paczka. Dajcie coś mocnego, jakąś rzadką kartę. I Alanko, ale D N A dużo. Dobra, D N A.
Mamy sześćdziesiąt pięć loyalty points. Yy, I to tyle. Jeszcze daily rewards. Patrzcie, co tu można trafić. Dilofozaur by był fajny, albo Tyranozaur. No wszystko oprócz tych budynków, bo te budynki to tylko kasa. Ale dobra. I pierwsza Daily Missions Pack. Otwieram. I a, budynek. Ale kasa, kasa i dużo D N A. Dobra, dobra. No to dobrze. Sigma. I expansion. Dobra. Tak szybko? Alanqua. Wiecie co? Ja bym przyspieszył specjalnie dla odcinka. No to co? dwanaście i nie udało się. Dobra, zrobię to dla was. Przyspieszę, żebyście mieli co oglądać. Mamy dwudziesty pierwszy level Majungazaur. Ale pięknie wygląda. O, jedzenie. Już trochę drogi jest. I... Ale on jest ładny. Czy coś mogę wykluć? No w tym czasie ja bym sobie wykluł może tego, wodnego. I zrobimy sobie Alanku od razu. I na jedenasty poziom. To za niedługo też może hybryda będzie. Trochę jedzenia zeszło. Za godzinę ulepszę po prostu mm, maszynę. Dobra, robimy battle stage'a. Robimy tak, tak, czterysta monet. No dobra, no to ja wracam, jak już będzie końcówka battle stage'a. Dobra, no to kończę już tego Linmoscelisa, czy tam jak to się nazywa. I mamy battle stage cztery zrobiony. Proszę bardzo. I dostajemy dziesięć D N A i sto dwadzieścia D N A. Dobra. Czy robić drugiego battle stage'a? O, walka czterdziesty poziom. O kurde. To grubo. Przy okazji misję zrobiłem. I za chwilę kolejna misja i siódmy poziom. Free, X i kolejna misja i szósty poziom. Mamy to. Będzie paczka, epizod trzeci. Battle stage kolejny. Dobra paczka, jedzenie. No i piętnaście loyalty points. Nie, nie kupuję. Jest say Battle Stage cztery i przesunąć dekorację. Hmm. Dobra, przesunę. Tak, wiem, jak to się przesuwa.
A, zrobiłem. Dobra, mamy kolejną misję. Tylko sobie przestawię to tak, żeby... Albo nie. Dobra. To niech stoi tu, to będzie sięgać wszystko. Jeszcze to tu. Dobra, mamy poustawiane. I patrzę, Battle Stage szósty. Na razie mam misję z Battle Stage'ami. To ja te Battle Stage zrobię i po prostu pokażę wam końcówki. Albo nie, dobra, kurde. Czy mogę to przyspieszyć? No mogę. Dobra, no to chyba tak zrobię. A więc ten na zachowanie, ten i ten będzie atak. Dobra. No to... Dobra, tą walkę akurat pokażę, bo to może być ciekawe. Na czterdziestym poziomie, jaki on jest ładny. No, fajny. Dwa ataki, niepotrzebne, ale może pomyślał, że dałem tarczę. siedemdziesiąt dwa atak, on mnie na hita zdejmie. Dobra, zachowamy punkty. I to tyle? Nie, jeden atak. Zabił mnie. Ma jedną tarczę. Ale czy ja go skończę? Dobra, sześć punktów. Chyba go powinienem skończyć. Tak? Chyba tak. I czy... No, to była szybka walka. Myślałem, że będzie trudniejsza. osiemset dziesięć ataku. Ale dobra. Daliśmy radę. Kolejna misja zrobiona. I mamy Argentinozaura. Mission complete. Mission. Dobra. Kolejna jakaś misja. Pet jeden Herbivores. Dobra. Już. Expik leci. Collect piętnaście loyalty points. No to z paczki jakiejś dostanę. Czy mogę jeszcze raz tą paczkę? Nie. Co to jest? A. O kurde. Ty, to może się... Nie, no dobra, się nie opłaca się. Co ja gadam? To się nie opłaca. To... No może jakby się chciało tam jakieś tam dinozaury, to może. Dobra, robię kolejnego battle stage'a. No to jak go skończę, to widzimy się. Tylko czekajcie, jakby to zrobić? Dobra, tak, nie. Ulepszę wodnego. Odbiorę sobie.
Mam za free. Może połączę go od razu. W jednego na jedenastym. Starczy mi? Starczy. Dobra. Mamy. O, oho. Ale że on na jedenasty się nie zrobił od razu. No trochę oszukane. Ale dobra. Mamy na jedenastym poziomie. I dobra. No to ja kończę te P V P i widzimy się za chwilę, jak już po prostu zrobię. Dobra, więc tutaj już go kończę. Więc no, lecimy. Czy zabiję? Zabiję. No i tutaj dwieście H P. I wygraliśmy znowu Triceratopsem. I dostaliśmy sto sześćdziesiąt D N A. No okej, jeszcze mam kolejny Battle Stage, ale to będzie już na następny odcinek. O, przy okazji zrobiłem misję i czy będzie kolejny poziom? Nie, ale czekajcie. Level up. No to mam. Czy to chodzi o to, żeby na dwudziesty poziom wbić? Nie wiem. Ale czy mam tu jeszcze jakieś paczki? Chyba nie. No nie. Dobra, więc w tym miejscu kończymy. Tak to jest zrobione. Przy okazji sobie odbiorę mięso. I no dobra, no to ja tę misję sobie zrobię poza odcinkiem. No i co? No widzimy się i do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!